Kapiszon i mój tata.
Siemano.
No.
Dzisiaj lecimy na... Znaczy przynajmniej ja lecę na przylądek przytulasów, ale myślę, że wszyscy tam polecimy, bo tak by było chyba najlepiej.
No dobra, spoko.
Dzisiaj se kupiliśmy Venoma z Kapiszonem. Dajcie lajka i suba.
Gdyby było więcej takich odcinków. Ja lecę na tą drugą chatę. Ja mogę być ryb, bo ja nie mam broni. Mam już, dobra, mam swojego...
Jestem u ciebie, chłopie.
Nie ma chwilę.
Rozwaliłem typa z kilofa!
Czekaj, jest... Ja emotkę nie muszę, to emotkę nie bij go.
Dobra, może być karma, ale okej.
Karma wraca. Karma jeszcze życie.
Ale masakra, że polecieliśmy w dwójkę na ten sam domek, nie?
Ja się zaraz nie zdziwię, jak Kazimu się zginie, bo karma wróci pewno. Jak Kazimu mnie masz jedną poteczkę.
A.
O, kary.
Nie mam potki, ale chodź, bo mam splesze.
Ja też mam fleszę, ja mam.
Jej, zabili mnie.
Lecimy po pana. Kazimu, walcz z fleszę.
A tutaj jest. Jeden z wody wychodzi.
Ej, daj mi jedną papryczkę. O, dzięki.
Kazimu, czekaj. Daj, lecimy.
Jeszcze mam biga dla mojego taty.
Czekaj.
I apteczkę weź dla mojego taty.
Spoko, spoko.
Tam
Ale
Tata, mamy jeszcze
jest gościu.
nie, bo on
Tam jest gościu.
Tata, mamy jeszcze dla ciebie, tata, w razie co dużą potkę.
Nie odpuszczę! Dobra, ja zginę, okej?
Tam jest gościu w tym domku.
Zleciałem.
Zabiję dwóch.
Nice.
O! Kto chce to? To fioletowe?
Nie lubię.
A pan?
Mogę tego?
Może być, ale na razie mi odwróćcie, bo mam tylko 30 sekund.
Spokojnie. Lecimy. Ekipa ratunkowa. O. Trzeba znowu to. Nie, Kazimu, czekaj, nie wal takich fleszów.
Mam dwie apteczki, spoko.
Proszę. Nie, niech pan to wypije, to szybciej uleczy pana. To szybciej uleczy pana.
Spoko.
Dobra. To Kazimu jeszcze nie wal, bo ja mam to dwa flesze.
Dawaj. Dobra.
Tata, trzymaj.
Proszę pana, tutaj pan w domku ma tego fioletowego kałacha.
Zaraz tam przyjdę.
To i dokończę sobie ten.
I dawajcie, jak będziemy kogoś zabijali, to będziemy niemu emocje tam.
Ja będę tańczył tą... Ja będę tańczył śmiechem, o.
Kazima, ja będę tą. Kazima, pa, ja będę tą. To jest jakby też tak.
Chodź, mogę ci dać ammo do pompy.
Kazia, patrz, ja będę tą patrzył.
Ja będę to.
A ta, na mięzory wystawiała.
No.
Kolejny prezent, co jest? Dobra, i teraz leci NK7.
Dobra, ja mam czepiaki.
Co?
Tata.
Ej, mogę?
No.
Tata, powróciły czepiaki do gry. To są takie jakby granaty przylepne.
Ej, Kazima, dasz dasz, mogę?
Ja nie miałem w ogóle nigdy jeszcze.
O.
To zamknę
No dobra, trzymaj, nie lubię tego.
To ty masz za to.
O. Tylko ammo by się przydało, bo mam tylko 3.
Chodź, to wziąć. Ja wiem, że ty z tej snajperki jesteś dobry. Tylko teraz, nie, tylko teraz, żeby się nie...
Ja pierdzielę, ja bym tak chciał, aby sztucer powrócił.
Ja też.
Kurde, ja bym grał sztucerem, a nie tą snajpą.
Ej, rzut!
A w sumie nie źle ze strefą. Na TikToku było, że tutaj, że bardzo długo do strefy, a zobacz, jesteśmy prawie już w strefy.
No. Tutaj fioletowe NK7 został golda u tej pani.
Ja chcę!
Jak dobrze sprawdziłem, to nie? Albo czekaj, nie kupuj jeszcze, zobaczę, czy może...
Jest!
Ale zobacz, czekaj, nie kupuj, zobaczę, czy w rzucie będzie. Nie kupuj, ja zobaczę, czy będzie w rzucie.
Wynająłem tego przypulanka.
A wiesz, że teraz się nie kupisz tego? Nie kupisz teraz?
Przecież żartuję, jeszcze nie wynająłem.
To czekaj, to ja sprawdzę, czy jest w rzucie.
Co jest?
No czekaj, bo miałam kulki na lodach. Dobra. I tego. I wyleciała fioletowa snajperka, więc no, możesz kupić.
Dobra. I wynająłem.
Akurat też.
Mogę ją wynająć?
No, wynajmij.
Jest! Idzie z nami.
Fioletowa snajperka tutaj jest.
O, wątpię, żeby ona... Ej, w sumie możemy tak nabrać przeciwnika.
Przecież te boty są dobre, nie?
Mięso... Co tam jest fioletowego? Nie widzę.
Ej, na wygraną tańczymy wszyscy razem emotki, okej?
Okej.
Jak w ogóle będzie.
Oby było.
No, by był fajny odcinek, by wypadł.
No ja teraz się przemieniłem na Ediego Brocka.
O, Kazimo! Coś fajnego dla ciebie mam.
Ja się przemieniłem na Eddie Brocka.
Kazimo, dzisiaj mam coś fajnego. Coś dla ciebie.
Co?
Dzisiaj mam dwie fajne bronie.
<gasps>
Gdzieś dwie fajne bronie masz. Tutaj będzie niebieski.
Yo.
Ja przekopię niebieski. W tym domku coś jest? Nie.
Ja się przemieniłem.
Czy mogę tę pani mi się zaatakować?
Nie możesz, nie?
Nie wiem. O, daj mi się walnąć. Chyba nie, chyba nie. Chyba. Ja, weź mi tak.
O, złota snajperka.
Nie.
Ja, dobra, nie da się.
A to dobrze, bo przynajmniej nas będzie chronił.
Dobra. A tam jest strefa, dobra. Ej, niech ktoś stakuje Bigi. Bo to jest drugi.
Ja stakuję małe poty.
Ajajaj, ja. On ten od strefy. Jest trochę w górę. Jezu, rekinku. Ej, tu jest złoty rekin.
Wiem, widzę.
Daj, bijemy go.
Co to jest?
Kazimo.
<gasps> Ja ci dam fioletowe.
Nie chcę. Weź twojemu tacie, bo wiem, że to twój tata lubi.
Ja
To tak,
Proszę
już mam
trzymaj.
pana.
wszystko.
Fioletowe.
Pan tu ma.
Ja już mam tutaj ten. Aha, to MKT, dobra.
Ej, jaki macie lód?
Złote MK7, fioletowy PM, niebieska pompa, złota snajpa i trzy potki.
Ej, a pan jaki ma?
Ja mam fioletowy MK7, złotą pompę, tą złotą snajperkę i pompę zieloną.
Ja mam niebieską pompę napastnika, fioletowy, złotego kałacha, fioletową snajperkę i niebieskiego PMA i 4 czepiaki. Ciekawy, kogo lód jest lepszy. Taki ciekawy. Ktoś strzelał? Czy mi się wydawało?
Tak, tutaj są.
Aba, walić ich. Dawajcie po lamę chodźmy. Przyczepię czepiaki, ciekawe ile HP ma.
Wiecie co?
No.
To wyjdźcie już do strefy, bo idzie do tego. To wyjdźcie do strefy, a to lawę zabija. Bo wiecie, żeby się... Aha, bo w sumie będzie w strefie, dobra. No w sumie ta lama jest w strefie. Aha. Chyba jest. Proszę pana, niech pan idzie od tamtej strony, od tutaj, od tej tutaj na przodzie niech pan idzie, a ja tutaj z tyłu będę.
A podzielicie się ze mną.
Nawet jej nie ma.
Haha. No to nieźle.
A ja nie mam golda ze snajperki kupić. Korona! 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 Nie, to ja lecę, bo koronę nie ma.
Koronawirus.
Nie odpuszczę tak.
Ej, ale że normalnie po prostu tego, że
Chodźcie, bo tutaj ktoś się bił. Tutaj ktoś się na pewno bił. No, ta, typ tu
Ktoś płynie jeszcze.
ty sam
leci, typ tu leci.
Dwa typy są.
lecę.
Leży. Czekajcie, ja wezmę koronę, żeby nikt nie zabrał. Kazimo, dzięki za...
Dostaję z góry. Do góry jest, na dachu.
Kazimo, straciłem HP. Kazimo, nie zgin, bo mam HP.
Super. No.
No czemu? Mi się nie powstała metalowa ściana.
Na dachu jest Mati.
Kazimo, daj radę, bo ja się leczę.
Leży? Leżą dwaj.
Jest mega dobry. Ej, mamy wszyscy koronę.
Jest,
Ej, weź.
on miał 6 fleszy egzotycznych.
Mati, odwróć mnie szybko, bo to jest kurde myszka.
Ej, oni mieli lamę.
Pomóżcie mi. Oj, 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 oj.
1 ma 0.
Chodź tu, kapiszon, mam spleszę. No. Masakra. Tu mam banana. Jest! Leży Harleyka. Tej, ale ja też leżę. Pomóżcie mi, please. Znaczy kapiszon już.
O, fajnie.
No to nieźle. Dobra.
No nie, jak oni mnie dobiją, to ja po prostu nie wierzę w to.
Ty, no te cypiaki są zbyt OP!
Dobra, ja uciekam. Ja się schowałem.
Ej, Kazima się tylko chilna, okej?
Dobra, to ja do ciebie idę.
5 sekund i strefa idzie.
Zostałem. Kazima!
Co?
Ja ci zostawię spray, okej?
Dobra, trzymaj te, rzucę.
Masz spray, bo ja tego... Weź spray.
Strefa idzie.
Weź to.
No. Kazimu, to masz te fioletowe twoja. Ej, strefa bije po dwa! To ja się chyba wyleczę. No, Kazimu, wiesz jaki tam był lód?
Typ dostał heada i leży.
Kazimo, walnij się ze splasha.
Leży, leżą dwaj.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden jest.
Masz, Kazimo, koronę?
Kurde. Leżą!
Ładnie. Dobijam, żeby się nie uleczyli. Jeszcze jeden tego, jeszcze jeden żyje.
Chodź, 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 chodź.
Ej, chcesz do czegoś amunicję?
Chodź, weź apteczkę. Ja rzucę splesze po tym.
Chodź tu.
Weź tego, apteczkę, ja rzucę splesze.
Dalej, bo was ostrzelam.
Spokojnie, no. Nie no, my to wygramy jeszcze z koroną.
Mati, weź te splesze i ten, bo...
Ej, Kazimo, uleczę twojego tatę.
Tata, jeszcze nie rzucam tych spleszy, tata, poczekam, aż ta ciebie, aż tata ty się odrodzisz, okej?
Ej, nie bij w ogóle Kazimo, jeśli będziesz miał przeciwników, to nie bij.
No ale z pistoletem?
O nie, ja tu mam przeciwników. Dobra, ja udam, że niby healuję, ale nie, bo oni, chodź do mnie, bo oni do mnie przyjdą, będą mnie bili, jak usłyszą, że restartują.
Dobra, ja rzucam splesze.
Oni tutaj są. Jeden jest w bałwanie. Tutaj jest jeden w bałwanie.
Tata, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź.
No, jeden uciekł stąd.
Pasuje.
A drugi jest kolejny w bałwanie.
Ha, zabiłem kogoś, bo leciał bałwanem. Leci mu tu leci. Leci mu to na tej górce będzie.
Oh.
I to jeszcze z koroną.
Dobra. To by było na tyle w tym odcinku i my się z wami żegnamy i się widzimy może jutro, więc siema.